Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w kolejnym Lucky Blockowym wyścigu, czyli Lucky Block Race i dzisiaj będą to Lucky Blocki, uwaga, TikTok!
Ale fajnie!
Woohoo! Bella, masz TikToka? Nie masz TikToka.
Nie, nie mam. To jest bardzo dobry moment, mi to powiedzieć, żeby, że nie mamy.
Żeby powiedzieć, że nie mamy TikToków, słuchajcie, tak jest, także wszystkie TikToki, które są gdzieś na TikToku nasze, to nie są nasze, są jakieś fejkowe, także pamiętajcie o tym, słuchajcie, dzisiaj Lucky Bloki TikToka, wiemy, że lubicie wszyscy TikToka, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy my mieli faktycznie takiego TikToka i wrzucali tam jakieś rzeczy, dajcie znać w komentarzach i, i oczywiście, słuchajcie, jeżeli filmik wam się dzisiejszy spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dobijamy milion osiemset tysięcy widzów, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ już dostępna jest kolekcja szkolna, epicka, mega epicka, musicie ją sprawdzić koniecznie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ładna i są bardzo, bardzo fajne rzeczy, także już możecie na szkołę się przygotować, także wpadajcie i sprawdzajcie, a my lecimy.
Potwierdzam. Bellowe są słodsze.
Nieprawda. <laughs> Bella, przestań.
<laughs> Co?
Dobra, słuchajcie, okej, jesteśmy na mapce, mapkę przygotował nam widz i tu jest info, mapka przygotowana przez Michała, mapa przeznaczona na dowolne lucky bloki, mapka na wersję jeden osiem dziewięć, u Belli jest opisana część rzeczy, Vito, jak Bella będzie oszukiwać na parkurze, to ją <laughs> to ją zestrzel.
Dzięki, nie?
<laughs> Dobra, spawn point i na nim postawcie lucky bloki. Dobra, okej, wszystko mamy ogarnięte, słuchajcie, dzięki Michał za mapeczkę, bardzo fajna mapka.
Co za Michał?
Dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy, o, i mam łuk, żeby ciebie zestrzelić, Bella, jak będziesz oszukiwać.
A ja chciałam powiedzieć, ja ciebie też, Vito. A ja chciałam powiedzieć, że bardzo lubię żółty kolor, a on każe mi zestrzelić.
A, to fajnie. Dobra, okej, słuchajcie, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Okej, lecimy.
Tak.
Wow, dobra.
Buty.
Pierwszy lucky block. Uuu, jakiś dziwny, co to za blok?
O. Co to jest, Vito?
Nie wiem, jak, jakiś dziwny blok mi się to pojawił.
Gigantyczne.
Dobra, kolejny TikTok. Wow!
Co?
Drzewo mi tu prawie spadło na głowę z tego TikToka.
Vito?
Dobra, dirtu trochę dostaliśmy.
O, mi też teraz!
O nie, odliczanko jakieś. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Nie, ja się chowam.
Pioruny!
Dobrze, że do mnie nie doleciały one.
Dobra. O, jest, jakieś rzeczy dostaliśmy. Wow, ciasteczkowe rzeczy.
O!
Dobra, to nam się przyda, także zostawmy to sobie. Dobra, lecimy dalej.
Buty!
Wow, truskawki TikTokowe. Fajne.
Hmm?
Dobra, okej.
Zjadłabym truskawki.
Co my tu... O, dobra, dobra, znowu odliczanko, Bella, uważaj.
Nie!
Uwaga, boom.
O, wyleję sobie wodę i się wykąpię.
Dobra, co tu? Czekajcie. Okej, mamy coś.
U.
Eee, speed, dobra, okej, jajk, y, ciastko dostaliśmy znowu jakieś epickie, marcheweczki. Okej, znowu odliczanko, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Uwaga.
Vito nie! Vito nie. Ty non stop masz te pioruny!
Wow, dobra, okej. Tak, i dostaję ciastka w ogóle cały czas.
Serio?
Serio, Bella.
O, wywaliłam. Zostaw!
Serio ci mówię.
Da, widziałeś, jak walczyłam?
<laughs> Bella, widziałem, widziałem.
No.
Dobra, mam e, kość TikTokową.
Vito!
Jakąś, co? Co dostałaś?
Wow, miecz TikTokowy jakiś dziwny.
Ej, gdzie ja mam tą strzałę?
Bella w głowie prawie. Nie, nie, nie. Gdzieś tutaj, tutaj.
W szyjce.
No. Yy, masz TikTokowy miecz jakiś dziwny.
O nie. Fajowski, prawda?
Fajny, no. Bardzo fajny.
Jak ciebie nim trafię, to zaczniesz tańczyć, Vito.
Nie, ja nie będę tańczył, Bella.
Będziesz tańczył.
O, łopata jakaś dziwna.
Ała! O, ona idzie na ciebie!
Co to jest?
Ktoś niewidzialny jest na bank tam.
Ej, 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 ej. Wow, załatwił mnie. O nie.
Haunted plural jakiś gość.
Ej, Bella, on tam jest, ale jak ja mam go załatwić?
Gdzie?
On chodzi z łopatą jakąś.
Ale on do mnie nie może przejść.
Ja nie mogę go w ogóle trafić.
Ej, miałem dwa puste lucky bloki.
Patrzcie na to.
O, o nie, woda.
O, trafiłem go! Załatwiłem go, nie wiem jakim cudem, ej. Tu był spawn point gdzieś?
Ech, nie wiem.
Nie.
Ja nie lubię takich.
Dobra, okej, mamy, co my tutaj mamy? Mamy statue potion. Wow, i dostałem tą plura, plural, tą łopatkę jakąś.
Co?
Super, dobra, okej, idziemy na górę w takim razie.
A ja mam na dół.
A ty na dół, Bella, okej, dobra, to fajnie.
Ja nie lubię wody.
Dobra, spawn pointcik tutaj możemy ustawić, okej.
Wow, przetrwałam.
O nie, ti, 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 to na dół, na dół, na dół, nie.
Fajnie.
Dobra, okej, przeżyłem, jest, udało mi się.
Spam point! Spam point! Jest, dobrze.
Dobra, okej, coś tu otworzyłem znowu.
Okej.
Nic tutaj nie ma, dobra, lecimy dalej.
Kolejny miecz.
Okej.
Nie!
Co tam, Bella?
Oh my god.
Słychać?
Jakiś so, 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 zombiak.
O nie, spadłem do ciebie! <laughs> Chciałem zobaczyć, co się u ciebie dzieje i mi się nie udało, Bella.
Ej, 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 idź stąd, idź stąd.
Dobra, czekajcie, bo wiem, że mam jakąś jedną strzałę znowu.
Ej, i z niego dziwne rzeczy wypadały. Dobra, muszę zjeść, bo on mi coś zro...
<laughs>
Vito!
Co tam, Bella? Okej, dobra, znowu pioruny, znowu pioruny, uwaga.
Ty niedobry... Ej!
I boom!
Ej, Vito! Y, Peacefula!
Co? Czemu?
Peacefula, Vito!
Bella, nie peacefula.
Weź, bo on rozwala mapę!
Wow, co ci tam robi? Dobra, dałem ci peaceful.
Ale ty szybko reagujesz, wiesz?
No Bella, ja nie mogę. O, creeper, creeper.
O.
Nie, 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 creeper. Idź stąd. Zatańcz TikToka, o. Dobra. Okej, mamy leginsy, dobra, jakieś tutaj rzeczy, super.
To możesz... O nie.
Okej, dobra, lecimy dalej. Mamy rule, roulette potion, dobra.
Oho, oho.
Czyli, ej, co to, Bella, się zawiesiło? Co ty narobiłaś?
Patrz na mapę, Vito!
Je, Bella, co ty zro... Zepsuła.
Rozwaliłeś całą mapę!
Ja, to ty to zrobiłaś, Bella, ja nic takiego nie miałem, tutaj spadł jakiś meteoryt chyba z góry.
Mówiłam, daj peaceful szybciej. Patrz, ja już się nawet nie odrodzę, bo nie mam tego.
Bella, co ty tu narobiłaś?
Ja, Vito...
Ja nie mogę tego wyłączyć i są lagi teraz.
Ja non stop padam!
Bo to meteoryt, Bella, spada, bo ty go zrobiłaś.
Ja nic nie zrobiłam.
Ty, Bella, zrobiłaś ten meteoryt. Przestań otwierać przez chwilę te lucky bloki!
Ale ja nawet nie otwieram nic, człowieku!
Bella, nie otwieraj ich!
O, dobra, przeżyłam, dobra.
Bo ciągle otwiera się, coś tu się dzieje. Ca- cały czas coś strzela do nas jakby.
O, nie będę tego otwierać.
Poczekaj.
Pyk.
Nie otwieraj na razie nic.
Ciastko.
Ja nie wiem w ogóle, w którą stronę ja mam iść nawet teraz.
Ja też nie wiedziałam, Vito.
O, dobra, tutaj chyba. Ale lagi, słuchajcie.
Nikt mi nie powiedział.
Ja ci kręcę, co tu się stało.
<gasps> Palę się, lawa! No z jakiej racji ta lawa?
Dobra, okej. Wow, dostaliśmy jakiś epicki łuk.
Jeszcze O nie, mam bloki.
Dobra, okej, jest kolejny mieczor, fajny, dobra, okej, otwieramy dalej.
Dobra, w porządku. Yy, yy.
Wow, a co to było? O nie, uciekło mi to.
Dobra.
Okej, pioruny znowu.
Idź weź te pioruny.
Uwaga.
Dobra.
Ale moje pioruny nie są takie szkodliwe jak te twoje rzeczy, co ty zrobiłaś, Bella.
Są, zawsze są szkodliwe. Ej, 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 ej.
Wow, dobra, okej.
O, drzewo.
Jakieś książki z TikToka.
Drzewo znowu wyrosło.
A ja nie chcę książek.
Żebyś się uczył, Vito, właśnie.
Chyba ty.
Jak robić TikToka.
Dobra, okej, chyba tak.
Bo ja trochę nie wiem.
Ja też nie wiem. O ładnie, lawa, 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 lawa.
No co to za jakieś pająki?
Co ja mam z tym zrobić? Uwaga, dobra, przeskoczymy to. Pyk, pyk, pyk.
Hopa!
Pyk. Jest tu gdzieś spawn point w ogóle?
Yy. Nie ma. Właśnie! To mi się tak mapa rozwaliła, że ja nie wiem, gdzie jest spawn point.
O nie! Ciastka!
To zbieraj je.
Ła, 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 nie, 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 coś mnie bije. O nie.
Oj. Oj.
Coś mi załatwiło.
Dark. Dark cookie, Vito.
Bo tam ciastka cały czas spadają, patrzcie, i one...
Widzę je!
I one mi załatwiły w ogóle te ciastka.
O, są niedobre ciastka, Vito.
No chyba.
A gdzie jest spawn point?
Jakieś zatrute. No właśnie, nie widzę spawn pointa nigdzie.
Vito. O, super.
Może gdzieś tam dalej, oła.
O, super.
Dobra.
O, ekstra.
Okej, ekstra, ekstra.
Dobra, może to wydobędę?
Wow, jakiś chest fajny. Dobra, super, mamy to.
No to nieźle, nie?
Okej, ja na dół teraz.
Zepsuła mi się.
Oj, tam jest spawn point, widzę.
A ja mam drabinkę, której nie mam tak naprawdę.
Okej, udało się. Dobra, spawn point, pyk.
O.
Mamy to.
I pa, ja się teraz muszę podbudować.
No musisz się podbudować, Bella.
A ja nie mam tyle bloków. I co ja teraz zrobię?
Jak to nie masz? Nie masz tyle bloków?
Nie mam, tylko dziesięć.
Serio?
Nie.
No co ty gadasz?
Nie mam, Vito.
Nie masz tyle bloków?
Nie dostałam właśnie dzisiaj.
Bella.
Dzisiaj bloków nie dostałam.
<laughs> Dobra, okej, idziemy dalej, słuchajcie, nie czekamy tutaj na Bellę, zobaczymy, czy coś fajnego nam tu przybędzie, nie ma nic.
Yy. Pyk. Dobra.
Dobra, okej, jakieś klucze, do TikToka chyba klucze.
Raz, dwa. Okej.
Hasła do TikToka.
No i super.
<laughs> Dobra, okej, udało się.
A nie mam szkło.
Co my tutaj dostaniemy teraz?
Dobra.
Wow, łuk jakiś epicki.
Dzięki, że dostałam chociaż szkło.
Super, dobra. Mamy, mamy łuk fajny, dobra, okej.
O.
Jak wiecie, na końcu będzie walka epicka, więc o, zostańcie do końca!
Hopsa. Hopsasa. Pam,
Zostańcie do końca! O, jest, udało mi się go załatwić. Ja mam taką kość epicką, że ona tak fajnie bije.
O, dobra.
Ej! Ja mówię, co mnie tu bije? Ała!
Raz ty mnie też załatwiłeś. To teraz masz za Vito swoje. Ha, ha, ha.
Zawito swoje?
Za Vito swoje masz.
Zawito swoje?
Ale już jesteśmy kwita, to mnie zostaw.
<laughs> Zawito swoje?
Za Vito swoje masz.
<laughs> Dobra, okej, co tu? Jakieś, o, diamenciki, może do wykorzystania na TikToku.
No co jest z tą mapą? A,
Dobra, okej, o, coś się otwiera, dobra, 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 uciekajmy.
o, bloki, bloki.
Piorun, bum, bum.
No i znowu studzienka.
Dobra.
O nie.
O, nic tu nie ma, dobra, okej. Wow, o, jakaś bazuka chyba.
Nie.
O tak.
Nie.
Bella, przetestujemy?
Nie, nie przetestujemy.
Przetestujmy, Bella, bazukę.
Nie, nie przetestujmy. Nie.
Patrz, bo popatrz, Bella.
Nie. Co się stało?
Wow! Co to było?
Dzięki.
Ale to nie, to nie mój piorun, bo ty otworzyłaś coś.
Nie wiem nawet, w którą stronę mam iść.
Prosto. O, tu gdzie ja idę.
O! Patrz. To nieźle.
Coś tu spada z góry, Bella, u ciebie cały czas. O!
Teraz tak.
Załatwiłem tego creepera.
To.
Dobra, okej, udało się. Dobra, kolejny piorun będzie. Uwaga.
Ticket.
I pyk! Dobra, co tutaj dostaniemy ciekawego?
Drzewo.
Uwaga.
Dobra, mamy te rzeczy.
Wow, spodnie jakieś fajne. Okej, bierzemy.
Bloki.
Bardzo dużo fajnych rzeczy, słuchajcie, dzisiaj dostałem. Także cieszę się z tego.
A ja... A co to spadają? Jajka z góry?
O nie, coś leci znowu na mnie.
Czy śnieżki?
Stop, please. Oła, oła.
Ej, no Vito!
Bella.
No co naotwierałeś, że ja padłam?
Teraz to ja, ale ja nie wiem coś... O nie, znowu to samo.
Dzięki. Pajak mapę rozwala.
Popatrz, Bella, znowu to samo, aż się zawiesiło wszystko.
To niezłe lucky bloki.
Nie otwieraj przez chwilę Lucky Bloków.
Ej, Vito.
Chwilę nie otwieraj na razie.
Jestem zatruta jakaś!
Ja też jestem zatruty, to chyba ty teraz to zrobiłaś.
Chyba... No, dzięki, nie?
O dobra, o dobra, teraz działa, teraz działa.
Vito, przestań.
Do... Nie, nie działa, dalej jestem zatruty.
Ja też dalej jestem. No to co ty...
Dlaczego? Bella, ale ja nie wiem, ja nic nie otwieram, nic nie robię, coś samo robi. Mam przez minutę trzydzieści sześć y, jakąś tą truciznę.
Aha. Ja, ale ja też nic nie otwierałam, ale jak ci to...
Czekaj. O, killnij się, napisz sobie kill, to wtedy ten zadziała.
E? Kill?
Tak, i teraz działa już chyba.
No, ja ci też mówiłam, że nic nie używałam.
Ale tu u ciebie w ogóle cały czas coś spada w ogóle, Bella.
Tak, chyba u ciebie, Vito.
Nie, u ciebie...
No, oczywiście.
A, nie doskoczyłem! O nie, ja muszę tam...
Hopsasa!
Do... Ej, coś nawet bedrock zniszczyło, widzicie? Coś było tak mocnego i silnego, że nawet u mnie bedrock zniszczyło.
A no faktycznie. O. U mnie... Nie!
Co to? Jajko, jakieś tiktokowe jajka dziwne.
<laughs> Ja nie wiem.
O, miecz.
U mnie non stop zapala się ta
Co?
mapa.
Pioruny.
Moja droga.
<laughs> Ja nie wiem, Bella, co tu się dzieje ogólnie, ale dzisiaj są jakieś hardkorowe lucky bloki.
Tak, i muszę powywalać te inne rzeczy.
O, cześć, cześć. Lucky Pig, jak to nie była świnia, tylko owca przecież. Ktoś mnie tu oszukał.
Ty się nie znasz, Vito.
Nie, ktoś mnie tu oszukał i się palę.
E, to wywalę, bo po co mi te rzeczy są?
I nie mogę przejść teraz. Pomocy.
Końce też wywalę, nie będę nic kupować.
Pomocy.
Patyk.
Pomocy. O, dobra, udało się.
To wywalę.
Jest, jest tu spawn point, jest spawn point.
N, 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 N.
Dobra, okej, super, mamy spawn pointa kolejnego. Pyk. Super, lecimy dalej w takim razie, okej.
Hopsasa.
Co my tutaj mamy? Tu nic nie zbierzemy. Dobra, jakąś potkę dostałem, coś...
O.
O nie.
Co ty narobiłeś?
O nie.
Vito? Vito?
O nie.
Nawet nie próbuj.
Nie wiem, co tu się stało nawet, ale chyba nic strasznego.
Dobra.
Ale dostałem mnóstwo epickich jakichś rzeczy w ogóle.
Dobra, mam. A ja nie mam epickich rzeczy.
What?
Ty masz epickiejsze.
Co to w ogóle jest, Bella?
<laughs> Nie! Nie!
Masakra, co ja tutaj podostawałem w ogóle. O nie, jak ja tego nie lubię!
Dzięki, naspełniłeś niezłe rzeczy.
Nie, kill... Ja wiem, wiem, killnij się.
O, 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 o.
O nie, dalej mam slowness.
O. Ja też mam slowa.
Muszę się killnąć parę razy.
Chodź tu, gościu. Chodź tu, gościu, ja cię załatwię.
Ej, on w ogóle się nie zmniejsza, Bella, u mnie.
Dzięki.
Ja muszę stąd wyjść chyba jakoś. Ale ja nie wiem, w którą stronę nawet, ani nic.
Ej. Ale jak skaczesz, to jest szybko.
Ale Bella, ja popatrz, co ja mam. Patrz, co się u mnie dzieje.
Aha.
Ja nie mogę tego zniwelować w ogóle.
Ale ekstra rzecz, muszę ją złapać.
Ja nie mogę, ja, ja próbuję się killnąć, patrzcie. Ja nic nie mogę zrobić.
Ha, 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 ha.
What? O dobra, udało mi się wyjść stamtąd.
Ha, ha, ha. Dobra.
Fajnie, dobra, udało... Nie, nie, nie! Zostawcie mnie!
<laughs> To wywalę.
Zostawcie mnie! Nie, uciekam stąd! Ła, coś mnie bije znowu.
To.
Tam coś spadło z góry, jakiś gościu.
Yy.
Co dzisiaj te lucky bloki? Co tu się dzieje?
Co ci się robi tam, Vito?
Bella, dzisiaj te lucky bloki są jakieś nienormalne.
Szalone one są.
Ja nie mogę nic zrobić w ogóle.
Ej, Vito, ja mam dalej slowa.
Ja mam takiego, ja mam cały czas, widzę jakieś te czerwone w ogóle te.
No wiem, o co chodzi, bo widzę, Vito.
I to się w ogóle nie, nie niszczy.
Hop, hop, hop. N, N, N.
Dobra, poczekaj, ja muszę poczekać, aż mi to się zniweluje totalnie.
A ja powywalam rzeczy, bo one mi są niepotrzebne.
Ale popatrz, ja gdziekolwiek nie jestem, to mi się to robi.
O, buty mi się skończyły.
Dobra, teraz się killnę szybko.
Pyk.
Pyk.
Eee, usunę jeszcze...
Nie, to nic nie pomaga w ogóle.
To?
Cały czas mam to. Muszę czekać.
No ale co ja ci poradzę?
I w ogóle mi się czas nie zmniejsza nawet tego jakby.
Gold?
Może to jest coś, co ja mam przy sobie w ogóle.
Może tak być. Ale ja też bym musiała mieć to przy sobie, Vito.
Ale co to by było? A ty też masz... Nie, ale ty nie masz tego, co ja mam. W ogóle.
Oho.
Dobra, teraz mi się zmniejsza to.
Padnę.
Więc ja będę czekał, aż to mi się usunie w ogóle.
Wiedziałam.
Ale nie, bo tu jest może jakiś gościu, który to robił.
Gosiu?
Bo tutaj był taki gościu jakby.
Hopsasa.
Poczekaj, Bella, ja muszę poczekać, aż mi to się z, yy, skończy.
Co?
Poczekaj, ja się killnę teraz, zobaczymy, czy to był... Tak, to był ten gościu.
Który gościu?
On był taki na górze i on to robił nam.
O, widzę, nie mam slowa. Nie mam.
Już teraz go nie ma.
Mam slowa.
Już teraz go... Ale teraz jak się killniesz, to już nie masz. To był ten gościu, który nam to robił.
Aha. N, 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 N.
Dobra, idę szybko. Lecę, lecę dalej, okej.
N, N, N.
Bella ze mną wygra, chyba nie zdążę.
Dobra, trzeba wywalić te rzeczy.
Teraz muszę szybko otwierać te lucky bloki.
Wywalam to wszystko, bo jest mi niepotrzebne.
O, strzały! Oła! Dzięki. No nie, ale dzisiaj mam same nieszczęśliwe lucky bloki. Widzieliście, co tu się dzisiaj dzieje?
Nie, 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 nie!
To była w ogóle jakaś masakra.
Nie, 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 dobra.
To, co się dzisiaj tutaj stało.
Jest, musiałam kogoś pokonać.
Cześć, villager.
Hopsa.
O, ultra jakiś bow.
I hopsa.
Dobra, weźmy go.
Ultra bow? No to nieźle.
Jakiś ultra bow, Bella.
O, dobra.
O nie, co tam się wydarzyło?
O nie, bloki, Vito!
Widzę właśnie coś dziwnego. W ogóle bardzo długa mapka, więc dlatego też tak dużo tych lucky bloków mamy do otwierania.
Nie wiem. Bardzo. Ale spoko, lepiej dłuższa niż krótsza.
Jest spoko, fajna. Tak, tak, bardzo fajna. Okej, ja już niektórych rzeczy nie zbieram nawet, bo mi nie są potrzebne.
Hop.
O nie, i teraz parkour jeszcze.
Ja cię... No właśnie, a y, u mnie się rozwaliło, Vito.
U mnie też, ja sobie dodam blok.
To nieźle.
Okej, czy ja tam doskoczę w ogóle? Czekajcie, pyk.
To Vito nieźle.
Pyk.
No możesz, Bella, podejść.
Okej, udało się. Hop, jest, udało się.
Eee...
Dobra, tam nie doskoczę chyba, muszę sobie podbudować.
Hops, dobra, jestem, spawn point.
Eee...
Dzisiaj ja oszukałem.
No nie, tak się nie da grać, jak się ma tego slowa.
Ale ty masz slowa dalej?
No miałam tego slowa.
Daj E.
Dopiero musiałam się kilnąć, to nie miałam.
A! Dobra, okej, udało się.
I teraz muszę od nowa przechodzić tą drogę.
Lecimy dalej.
Bez sensu, że coś na mnie wpływa, co ty tam narobiłeś.
No Bella, ale na mnie też wpływa to, co ty robisz, więc wiesz.
Wcale nieprawda.
Prawda?
Oszukujesz, Vito.
Nie, nie oszukuję.
Ty zawsze oszukujesz, Vito.
No co ty?
N, N.
Oła.
Ha, wybuchłeś!
O nie, wybuchłem znowu.
Dobrze ci tak.
Dobra, lecimy dalej. Pyk, tutaj niszczymy, okej.
Teraz...
Nie, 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 nie!
Nie! Co robisz, Vito?
Nie!
Tylko nie do mnie.
Dlaczego to się wyda... No Bella to <laughs> zrobiło się na ziemi w ogóle.
A, to dobrze.
<laughs> O masakra, słuchajcie, jakie dzisiaj nieszczęśliwe Lucky Bloki. Widzieliście takie nieszczęśliwe Lucky Bloki kiedyś? Aż tyle nieszczęśliwych Lucky Bloków.
Tego się nie spodziewałam.
Ja też nie.
O, mam jeszcze tu bloczki, dobrze.
O nie, ja już nie chcę więcej TikTokowych Lucky Bloków, one są strasznie ciężkie.
A! Bella!
Dobra, ja szybko otwieram, słuchajcie, i biegnę na sam koniec mapy, żeby wygrać to i żeby odbyć walkę z Bellą.
Czemu ty nie myślałaś?
Jest.
Ale ja muszę ją chociaż wygrać. Tą walkę.
Bella skacze na dół!
To sobie skacz.
Wow! I padłem. O nie, jeszcze raz. Dobra, bo tam, tam są slajmy, musimy to zrobić. Dawaj, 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 Vito.
Wow, przetrwałam to.
Dawaj, okej, okej, okej.
Spawn point.
Pyk, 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 pyk.
Zombie! Zostaw mnie w spokoju.
Dobra, czy my na slajma muszę skoczyć? Uwaga.
Eee, o, miecze mi fajne spadają na sam dół mapy.
Pum. Pum.
Nie!
Pum.
Nie cierpię tego!
I pum. Dobra, udało mi się, jestem. Dobra, Bella, wygrałem wyścig już.
Spawn.
Już jestem na końcu, robię spawn pointa tutaj.
Oho.
Dobra, możemy, Bella, zawalczyć, dawaj na dół.
T.
Tepaj do mnie.
P.
Dobra, super, okej, przygotujmy się teraz, chwileczkę.
Siemanko. Dobra.
Przez chwilę, co tutaj jest napisane? Teraz czas na walkę, okej, wiemy o tym, że czas na walkę.
Główka.
Dobra, zakładamy, słuchajcie, yy, mój armorek.
O.
Jakiś epicki, ja tutaj mam taki, że... Yy, o nie, ja go nie chcę, ja go nie chcę, ja go nie chcę, ja go nie chcę, bo on jest za trudny.
Jak ty ładnie wyglądasz.
On jest za, za mocny, ja nie dam rady, Bella, nim walczyć nawet.
O.
Dobra, spodnie, butów nie mam żadnych, o nie.
Dobra. Pyk.
Dobra, ale mamy sporo łuków, mamy jakieś bomby.
Ja mam buty pewne, ale one są chyba złe.
Yy... Nie wiem, ja tu mam... Nie, ja tych nie zakładam rzeczy, bo one są tak straszne.
O.
Okej, to sobie założymy, dobra.
Dobra.
Yy, mamy jakąś potkę, Hulk Potion, dobra, wykorzystamy to też może.
Protection.
Yy, mamy ten jeszcze łuk, dobra, mamy tutaj mieczyk, mamy to.
Dobra.
Z mieczyków nie mam nic fajnego, nie, mam coś fajnego tu jednak, myślałem, że nie mam, ale jednak mam, dobra, ale nie mam nic do jedzenia fajnego, dobra, to nieważne, jeszcze tutaj mam jakiś e, łuk, który wezmę sobie, okej.
To jest spoko.
Dobra, Bella, możemy, ja już jestem gotowy, możemy walczyć.
Ale Vito, wiesz, ile mam dużo rzeczy?
Jesteś niewidzialna w ogóle.
Widzisz mnie przecież, bo mam te inne rzeczy.
No, masz armor, ale jesteś niewidzialna, dobra, trzy, tak, spawn pointa, trzy, dwa, jeden, fight!
A czekaj, spam pointa! Pyk.
O nie, masz ten sam łuk co ja. A ty cwaniak.
A ty cwaniaku.
A ty cwaniaczko.
A ty cwaniaku. A ty cwaniaku.
Oła! Ja padłem już?
Jest!
Ja, jeden zero, dobra, okej.
Idź sobie stąd, Vito.
Dlaczego ja padłem? Mam jakiś za słaby armorek w ogóle, słuchajcie, patrzcie.
Idź stąd, idź stąd, Vito.
Dobra, trzy, dwa, jeden, fight!
Fight!
Ło! Nie, nie szczela, nie szczela.
O!
Dwa!
Bella, dwa zero! Daj mi coś zrobić w ogóle, dobra.
Czekaj, zatrułeś mnie!
trzy, dwa, jeden, fight!
No czekaj, Vito, zatrułeś mnie.
Walczymy! O nie, nie, nie. Jakie? A, to jest do jedzenia w ogóle.
Ej, Vito.
Ja nie zdążyłem, dobra, trzy zero.
Tak.
Dobra, potkę szybko, Vito. Pyk.
Teraz wezmę ten miecz.
Dobra, trzy, dwa, jeden, fight.
Fight!
Wow, jak szybko chodzę.
Wow! Szybko chodzisz!
Bum, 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 bum.
Bam, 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 nie widzę cię nawet, nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię.
Ja ci nic nie robię w ogóle chyba.
Nic mi nie robisz.
O nie, ja ci nic nie robię, ja ci nic nie robię.
A ja ci też nic nie robię.
<laughs> O nie, jaka walka będzie ciężka. Dobra, uwaga, może tym swordem.
Ej, Vito. Zmieniam miecz, zmieniam miecz.
O nie, o nie, dostałem jakiegoś slowa.
Zmieniam to.
Dostałem jakiegoś slowa, dobra, uwaga.
To może ode mnie?
Piu.
Tiu. Ej, stoisz u mnie w miejscu.
No właśnie.
Masz miecz w ręce, nie masz tej bazuki, Vito.
No właśnie, u mnie w ogóle nic nie działa, ja nie mogę w ogóle strzelać, Bella, coś się tu <laughs> zawiesiło.
Kilnij się.
Bella, ja nie wiem, co się stało.
Kilnij się, Vito.
Może się ki- nie działa mi kill nawet, Bella. Nic nie działa, Bella.
Wygrałam!
Wszystko się zepsuło, co to się dzieje w ogóle?
Wygrałam!
Ja mam za dużo tych rzeczy chyba nałożonych na siebie, Bella. Wydaje mi się, że wygrałaś, faktycznie. Patrzcie, tutaj nic nie mogę zrobić, w ogóle ja nie wiem, co się stało totalnie. Słuchajcie, jeżeli filmik dzisiejszy wam się spodobał i te lucky bloki również, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, wpadajcie na vitoshop kropka p l po nową kolekcję szkolną. My się widzimy jutro na, na kanale, trzymajcie się, bo pozdrawiamy was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!